O, ale dostała. Kita trzeba zniszczyć. No i mamy to, widzowie, mamy.
Matko, jak Tymka nawet o. Tutaj jaka bitwa jest. Jak na wojnie.
Uff, ale jestem pro. Dawaj mi to.
Pro, pro. Patrzcie, ile jeszcze minut, czy tam sekund, nie, minut. Czekaj. 5, 48 minut.
Uuu, ale mnie ciosła.
Mamy 48 minut.
Amelka nie 48.
Dobrze, dobrze.
A w ogóle wbijajcie, widzowie, na nasz kanał i subskrybujcie, bo na 50 subów będzie live'ik.
Właśnie. I zróbcie tak, aby mieliśmy po tym złotym przycisku, nie, po tym złotym przycisku ten srebrny przycisk i no i ten czerwony i z tą ręką.
No to co, widzowie? Widzowie, odbierzemy, widzowie, jakby co, to tylko sobie odbierzemy tutaj jakieś nagrody.
La la la.
No i koniec odcinka. Koniec odcinka, tylko te nagrody sobie otwierzemy.
Jak koniec?
Tutaj mamy stardropa.
I I love you.
A do Jackie.
A, no ale może być całkiem.
Okej, to tutaj robimy.
Koniec odcinka.
No.
Naklejeczki.
No to papatki, widzowie, żegnamy się z wami.
No to pa!